Cześć, witaj w kolejnym odcinku Ślub w obiektywie. Tym razem przygotowałem dla Ciebie 5 sprawdzonych sposobów na to, żeby zdjęcia z ceremonii ślubnej wypadły równie magicznie jak ona sama. Zapraszam. Sposób numer 1. Uwierz mi, że emocje działają cuda. I również w nich idziecie bardzo szybko, poruszacie się bardzo szybko. Dlatego pamiętaj, żeby iść zdecydowanie wolniej niż ci się wydaje. Dlaczego? Ponieważ ta burza hormonów, te emocje wszystkie, które będą z wami tego dnia, sprawią, że będziecie się poruszali zdecydowanie szybciej niż zazwyczaj. A co za tym idzie, nie chcemy mieć przecież filmu, w którym wręcz biegniecie do ołtarza, wchodząc do kościoła. Cieszcie się tą chwilą. Idźcie zdecydowanie powoli i starajcie się również tak jakby świadomie spowalniać swoje ruchy. Dlaczego? Ponieważ w rzeczywistości one będą wtedy bardziej zbliżone do tego, co ma miejsce, a nie do wpływu tych hormonów i emocji, pod którymi będziecie tego dnia. Rada numer 2. Często zdarza się wariant, w którym para młoda staje na wejściu kościoła, ksiądz po nich wychodzi i razem idą do ołtarza. Zaczekajcie. Jeżeli ten wariant dotyczy Was, to w momencie, kiedy ksiądz po Was wyjdzie, obróci się tyłem do Was i zacznie iść w stronę ołtarza. Poczekajcie 10-15 sekund i dopiero ruszcie, kiedy dystans pomiędzy Wami a księdzem będzie duży. Dlaczego? Bardzo prosta sprawa. Fotograf zazwyczaj wtedy jest po stronie ołtarza, zaraz tuż przy ołtarzu i za pomocą zoomu robi Wam zdjęcia. Niestety, jeżeli ksiądz po Was wychodzi i prowadzi Was do ołtarza, Wy jesteście zaraz za nim, to na linii fotograf wy znajduje się ksiądz. A chcielibyśmy na tych zdjęciach uchwycić Was, jednocześnie oczywiście księdza też, ale nie Was zasłoniętych przez księdza. Dlatego najpierw pozwólcie księdzu przejść, a dopiero później ruszajcie. Kolejna kwestia techniczna, kiedy już dochodzicie do krzeseł znajdujących się przed ołtarzem. Bardzo ważna sprawa to to, że miejsca pomiędzy ołtarzem a krzesłami często nie jest za wiele. I co to sprawia? Fotograf czy filmowiec, kręcąc z boku, nie ma za dużo miejsca, żeby móc złapać najlepsze ujęcia. Zawsze dobry fotograf czy filmowiec wchodzi wcześniej do kościoła i troszkę stara się przesunąć te krzesełka do tyłu. Dlaczego? Żeby zwiększyć ten dystans. Nie zawsze to jest możliwe, czasami ksiądz albo ktoś inny poprawi te krzesełka, dlatego jak już będziecie przy nich, to troszeczkę je odsuńcie. Te parę, paręnaście, czasami parędziesiąt centymetrów, jeżeli nawet Wam się uda, może Może dać fotografowi możliwość złapania dodatkowych fajnych kadrów, których bylibyście pozbawieni, nie znając tej porady. Kiedy już przyjdzie ten moment, kiedy pan młody będzie wkładał pani młodej obrączkę na rękę i vice versa, to jest bardzo ważna kwestia. Zawsze o tym mówimy parom młodym w dniu ich największego święta. Natomiast zwróćcie uwagę, jak wkładacie obrączkę. W momencie wkładania obrączki często po prostu staramy się ją włożyć, ale właśnie teraz z Twojej perspektywy nie widziałabyś albo nie widziałbyś jej. Czyli obiektyw aparatu nie będzie w stanie uchwycić tego. A nie chcemy mieć takiego ujęcia, nie chcemy mieć takiego filmu, nie chcemy mieć takiego zdjęcia, chcemy mieć ten moment. A żeby móc go uchwycić, postaraj się włożyć tę obrączkę właśnie nie na zasadzie takiej, że ręka jest tak, tylko jest przekręcona trochę tak właśnie w stronę obiektywu, a w momencie, kiedy wkładasz, staraj się palcem nie zakrywać obrączki, tylko odsłonić, czyli mniej więcej właśnie w ten sposób. Dzięki temu będziecie mieli wspaniałe ujęcia. Również postarajcie się trochę zwolnić. Pamiętajcie, to jest wasza chwila. Też nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby koniecznie zrobić rewelacyjne zdjęcie. Tak, z naszej perspektywy tak, ale wy również pozwólcie się sobie tą chwilą cieszyć. Piąta rada jest taka. W czasie ceremonii ślubnej są dwa momenty, w których filmowcy i fotograf mają okazję wejść pomiędzy was a ołtarz. Jest to linia, której nigdy nie należy przekraczać, poza właśnie dwoma takimi chwilami. Jest to idealny moment do tego, żeby złapać przepiękne wasze zdjęcie. Nie przestraszcie się, że tam fotograf szedł. On powinien was oczywiście wcześniej uprzedzić i wy wtedy pokażcie te obrączki, uśmiechnijcie się. To jest idealny kadr do tego, żeby to zdjęcie zostało z wami na długo. Możecie pomachać. Starajcie się również położyć na przykład dłoń na dłoń, odsłaniając te obrączki. My tam cały czas jesteśmy. Nawet jeżeli nie widzisz, że robimy zdjęcia, ty jesteś w emocjach totalnych. Ten dzień bardzo szybko mija. Zobaczysz, że będziesz chciał, bo będziesz chciała jeszcze raz go powtórzyć, bo tych emocji jest wiele. Wszystko tak szybko się dzieje. Niby jest to cały dzień, a tak naprawdę tych elementów składających się na ten dzień jest tak dużo, że on bardzo szybko mija po prostu. Od przygotowań do oczepin naprawdę nie jest tak wiele czasu, jakbyśmy chcieli. Jest parę takich chwil, których powtórzyć również nie możemy. Jeżeli chodzi o sesję plenerową, mamy ten komfort, że oczywiście możemy się ustawić, możemy sprawdzić światło, zmienić pogodę na przykład, umówić się na inny dzień, zmienić scenerię. Natomiast jeżeli chodzi o zdjęcia w kościele, nie ma takiej możliwości, dlatego warto pamiętać o tych 5 prostych wskazówkach, czyli po pierwsze idziemy zdecydowanie wolniej. Wkładamy obrączkę tak, żeby było można ją zobaczyć, obracając jednocześnie rękę. Puszczamy księdza przodem. Staramy się, jeżeli to tylko i wyłącznie możliwe, odsunąć kawałek odsunąć kawałek krzesełka od ołtarza w stronę wyjścia. Pamiętamy również o tym fragmencie, kiedy fotograf i filmowcy mają okazję wejść i staramy się pokazać właśnie tę obrączkę, uśmiechnąć się, zrobić fajną minę. To samo dotyczy momentu wyjścia z kościoła, kiedy wychodzicie i strzela konfetti. Uśmiechnijcie się, podnieście rękę do góry, złapcie się za ręce, pokażcie obrączki. My robimy wtedy zdjęcia i te zdjęcia właśnie zostają z Wami na lata. Zróbmy razem tak, żeby przygotować się do nich jak najlepiej. Jeżeli podoba Ci się seria Ślub w obiektywie, zapraszam Ciebie do zaparzenia dobrej herbaty albo dobrej kawy i odpalenia kolejnego filmu. A jeżeli znalazłeś bądź oceniasz, że rady zawarte w tym filmie mogą być przydatne, to wiesz, co zrobić. Życzę Tobie samych niezapomnianych chwil i wszystkiego dobrego. Hejka!